Uczenie głębokie. Wyobraź sobie, że stoisz nad brzegiem oceanu danych. Oceanu, który rośnie z każdą sekundą, wraz z przypływem fal informacji z całego świata. Tradycyjne modele uczenia maszynowego są jak małe łódki. Radzą sobie z ogromną ilością wody, a potem zaczynają tonąć. Ale co by było, gdybyśmy mieli do dyspozycji większą łódź? Na przykład statek. To właśnie jest uczenie głębokie. Uczenie głębokie to nasz potężny okręt zaprojektowany do poruszania się po bezkresnym oceanie danych. Inspirację do jego stworzenia stanowił najbardziej złożony system, jaki znamy – ludzki mózg. Podobnie jak nasz mózg składa się z sieci miliardów neuronów współpracujących ze sobą, by nadać sens otaczającemu nas światu, uczenie głębokie wykorzystuje sieci neuronowe do uczenia się na podstawie danych i tworzenia trafnych prognoz. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, jak działa ludzki mózg? W jaki sposób się uczymy? Wróć myślami do czasów, gdy byłeś dzieckiem. Prawdopodobnie w szkole grałeś w gry polegające na rozpoznawaniu obrazów. Pamiętasz te karty? Sam określałeś, czy to pies, czy kot, a twój nauczyciel to potwierdzał. Nauka odbywała się poprzez powtarzanie i otrzymywanie informacji zwrotnych. Przypomina to sposób, w jaki uczy się komputer. Sieć neuronowa dokonuje pewnych założeń i ma, powiedzmy, 70% pewności, że obraz jest poprawny lub nie. Zamiast zgadywać, dostosowuje swoje parametry i stopniowo się szkoli. Dlaczego ma to takie znaczenie? Im więcej danych komputer otrzyma do analizy, tym szybciej będzie w stanie poprawnie rozpoznać obraz. Niezależnie od tego, czy będzie to pies, kot, czy nawet kwiat. Właśnie dlatego tak ważna jest kwestia ilości danych. Pomyślmy teraz o gotowaniu. Gdy uczysz się gotować, zaczynasz od prostych przepisów, takich jak smażenie jajek czy gotowanie ryżu. Za każdym razem, gdy gotujesz, uczysz się czegoś nowego. Jaką temperaturę ustawić, jak długo gotować jajka, ile wody potrzeba do ugotowania ryżu. Z czasem nabierasz wprawy i potrafisz gotować te potrawy, nawet o tym nie myśląc. Przypomina to sposób działania tradycyjnego uczenia maszynowego. Lecz gdy chcesz nauczyć się przyrządzać skomplikowane dania, takie jak smażony kurczak, co wtedy? Do rozważenia jest tak wiele zmiennych, na przykład sposób, w jaki panierujesz kurczaka, w jakiej temperaturze go smażysz i jakiego rodzaju oleju używasz. Sama praktyka nie wystarczy. Należy zrozumieć, w jaki sposób wszystkie te czynniki na siebie oddziałują.
Uczenie głębokie, podobnie jak smażenie kurczaka, wymaga wielu prób i błędów. Sieć neuronowa dokonuje jakiegoś założenia lub przypuszczenia. Sprawdza, jak blisko była prawidłowej odpowiedzi, a następnie dostosowuje swoje parametry do kolejnego przypuszczenia. Cały proces jest powtarzany wielokrotnie, za każdym razem zbliżając się nieco do prawidłowej odpowiedzi. Podobnie jak korzystanie z większej liczby przepisów może poprawić Twoje zdolności kulinarne. Im więcej danych komputer otrzyma do analizy, tym skuteczniej będzie w stanie dokonywać trafnych przewidywań. I tak jak dziecko uczy się rozpoznawać obrazy na podstawie kart ze zwierzętami, komputer może nauczyć się rozumieć i generować ludzki język. To esencja przetwarzania języka naturalnego, określanego jako NLP, z angielskiego Natural Language Processing. Korzysta z podobnych zasad jak uczenie głębokie, lecz działa wyłącznie na słowach i zdaniach. Im więcej danych tekstowych komputer przeanalizuje, tym lepiej będzie sobie radził z generowaniem ludzkiego języka.